Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście na moim kanale. To moje drugie spotkanie z nową Dacią Duster w relatywnie krótkim odstępie czasu. Natomiast za pierwszym razem prezentowałem Wam wersję z fabryczną instalacją gazową. Dzisiaj natomiast Duster, jakiego w historii tego modelu jeszcze nie było, bo jest to Duster hybrydowy. Zapraszam. Moi drodzy, cudownie swojskie zapachy mnie tutaj otaczają. Schowałem się do cienia, bo mamy 32 stopnie, także warunki są z jednej strony i piękne, i nieco upiorne, ale skupmy się na bohaterze Duster hybrydowy. W tym przypadku w zupełnie innym lakierze nadwozia, bo jest to brązowy terakota na żywo. To jest brąz pomieszany z miedzią, jak dla mnie. Natomiast specyfikacyjnie, wyposażeniowo to jest wersja bardzo podobna do tej, która u mnie była. Odmiana Journey z 18-calowymi felgami. W tym przypadku już nie ma żadnego stelażu, żadnego bagażnika na dachu, ale był to też oczywiście za pierwszym razem przykład, jak można tą przestrzeń na relingach, czy w przypadku relingów dachowych zaaranżować. Oczywiście oznaczenie modelu, nadkola, te plastikowe elementy w dość charakterystyczny sposób wyglądają. Za pierwszym razem natomiast oczywiście jeszcze wspomnę, jedna różnica to jest oczywiście oznaczenie na klapie bagażnika, że jest to Duster hybrydowy, bo mamy dodatkową naklejkę. Nie pokazałem Wam za pierwszym razem bagażnika z tego względu, że miałem tutaj jeden wielki stelaż z tym rozkładanym łóżkiem. Tutaj bagażnik jest regularny. W wersji hybrydowej, jak dobrze pamiętam, to są okolice 430 litrów. No w każdym razie nie jest to mega imponujący bagażnik pod względem swojej objętości, ale w tym egzemplarzu jeszcze mamy taką gumową matę. W bagażniku mamy, zobaczcie, złącze pod zapalniczkę. Mamy jeden punkt świetlny. Mamy też takie haczyki na siatki z zakupami po jednej stronie. Tutaj jeszcze można wpiąć jakiś element z akcesorium, też jeszcze dodatkowe miejsce, żeby zahaczyć jakąś siatkę chociażby. Po bokach, to znaczy z lewej strony jest skrytka. Przyzwoity jest to bagażnik. O, tutaj zobaczcie, jest jeszcze taki punkt świetlny, LEDowy. Przyzwoicie generalnie. Myślę, że zdecydowanie wystarczająco. Ten egzemplarz też został wyposażony w dodatkowe elementy z akcesorium Daci, czyli to, co już dobrze znamy. Taka saszetka, jest uchwyt na tablet, Fotel pasażera ma też uchwyt z tyłu za zagłówkiem, więc warto o tym wspomnieć. Poza tym, jeszcze sobie tutaj wsiądę na sekundę. Patrząc do przodu mamy też dodatkowo, nie zwracajcie uwagi na moje rzeczy, mamy uchwyt na napój chociażby, jest uchwyt na telefon i to można sobie aranżować w dowolny sposób, te elementy można sobie przeczepiać w inne miejsce, w zależności od tego, jakie są nasze aktualne potrzeby, więc jest to prosto, dosyć tanio, bo oczywiście te elementy są wykonane w większości z relatywnie taniego plastiku, ale przede wszystkim użytecznie i pomysłowo i o to myślę, że w tym samochodzie chodzi. Natomiast spotykam się z Dusterem po raz drugi, no ze względu na to, czyli ze względu na układ napędowy. Powiedzmy coś o tej hybrydzie. Moi drodzy, nie będę się specjalnie powielał, jeżeli chodzi o kwestie wyposażeniowe względem Dustera, który był u mnie za pierwszym razem, ponieważ pod względem specyfikacyjnym te samochody są do siebie niezwykle podobne. Oczywiście ten egzemplarz, tak jak mówiłem, nie ma tego dodatkowego pakietu Sleep, a nie wspomniałem przy pierwszym teście, że pakiet Sleep do Dustera, bo odpowiednio to sprawdziłem po rozmowach z odpowiednimi osobami, że kosztuje około 8700 zł i wówczas mówimy właśnie o tym rozkładanym łóżku w bagażniku plus materac. Jest taka opcja, można to sobie domówić. Natomiast ja tutaj znowu mam odmianę Journey i tak naprawdę biorąc pod uwagę takiego Dustera, czyli wersję wyposażeniową Journey z hybrydowym układem napędowym, opcje są trzy. Przynajmniej trzy opcje ja zauważyłem. Lakier nadwozia, który tutaj mamy, akurat tutaj wybór padł na ten brązowy terakota. Pakiet parking, co skutkuje nam obłożeniem Dustera czujnikami parkowania. Ja mam oczywiście też jeszcze kamerę cofania w tym egzemplarzu. Średniej jakości, ale doceniam jak najbardziej, że ona jest. I ten pakiet parking tutaj został doklikany. I jest jeszcze pakiet zimowy, o którym wspominałem i z którym to wiąże się z mojego punktu widzenia jedna z największych wad nowego Dustera. Mianowicie pakiet zimowy to jest podgrzewana kierownica, podgrzewane fotele i to jest jak najbardziej przyjemne, zwłaszcza zimową porą. Natomiast w tym pakiecie też znajduje się regulacja na wysokość fotela pasażera i regulacja tylko dla kierowcy podparcia odcinka lędźwiowego. Ja tego pakietu zimowego tutaj też nie mam, w związku z czym nie mam regulacji podparcia odcinka lędźwiowego.
I wierzcie mi, że moje plecy po zrobieniu już naprawdę sporej ilości kilometrów, bo pokonałem tym Dusterem, myślę, że już okolice 800-900 kilometrów, moje plecy w odcinku lędźwiowym to czują. Zdecydowanie. Więc wydaje mi się, że zamówienie tego pakietu zimowego, już nieważne jak to zostało pomyślane, skonfigurowane w cenniku, zamówienie tego pakietu jest przynajmniej w moim przekonaniu obowiązkiem. Natomiast jedyna różnica względem Dustera, który był u mnie za pierwszym razem i to, po czym da się poznać we wnętrzu, że jest to hybryda, to w cyfrowych zegarach jedynie jest odpowiednia grafika, jak system zarządza tutaj rozdziałem energii, kiedy uruchamia nam się silnik spalinowy, kiedy on nie działa. Przy czym tą grafikę też można oczywiście sobie schować, nie trzeba na tą grafikę patrzeć. Poza tym we wnętrzu jest dokładnie tak samo. A więc materiały oczywiście są twarde, jak najbardziej, co jest delikatnie irytujące, kiedy musicie na przykład zrobić Dusterem dłuższą trasę, bo niestety, ale jedyny miękki element w kabinie to jest podłokietnik centralny, więc rekomendowałbym opieranie łokcia właśnie o ten podłokietnik centralny. Na drzwiach jest twardo, wszędzie tak naprawdę jest twardo. Natomiast cały czas mówimy o samochodzie, który względem konkurencji czy względem ogólnie swojego bytu na rynku będzie grał ceną. Chce grać ceną, w związku z czym ja nie mam pretensji, że te plastiki są tutaj twarde, bo one mają interesujące, ciekawe faktury, kształty, są takie jeansowe czy niebieskie akcenty też we wnętrzu, jest napis Duster przed pasażerem, to o czym Wam mówiłem, co Wam pokazywałem za pierwszym razem w teście Dustera z gazem. Oczywiście zalinkuję Wam gdzieś ten test, bo na pewno warto ten samochód również zobaczyć. Ja w tym wnętrzu, co mi się bardzo podoba, czuję się tymi plastikami i ogólnie elementami bardzo obudowany. Odpowiada mi to, bo poprzedni Duster to było bardziej takie siedzenie nieco na taborecie. Tutaj jestem bardziej obudowany, wszystko jest jakby podane w moją stronę. Tutaj ta konsola centralna z wyświetlaczem delikatnie jest przesunięta w moją stronę, w stronę kierowcy. Podoba mi się to. Natomiast musimy mieć też na względzie fakt, że w związku z tym, że jest to hybryda, a więc mówimy o układzie napędowym topowym w przypadku Dustera, Czy nagrywamy się? Tak. Topowym. Mówimy też o najmocniejszym układzie napędowym, bo hybryda ma tutaj 140 koni mechanicznych. No i też najbardziej zaawansowanym. W związku z tym, jeszcze biorąc pod uwagę taką specyfikację, cena tego egzemplarza jest jeszcze wyższa. Bo za taki egzemplarz jak tutaj musimy zapłacić 122 tysiące złotych. Dokładając jeszcze pakiet zimowy, no wyjdą nam okolice 124 tysięcy złotych. Do ceny jeszcze wrócę za chwilę, na sam koniec. Oczywiście to jest taki sam samochód tak naprawdę, jak był za pierwszym razem, czyli samochód, który prowadzi się wystarczająco przyzwoicie. Mam na myśli precyzję układu kierowniczego, no bo umówmy się, ja nie oczekuję, że Duster będzie samochodem ultra precyzyjnym pod względem układu kierowniczego. Ten układ kierowniczy jest wystarczająco precyzyjny, tak bym to ujął. Samochód jak na Dustera jest no, w miarę przyzwoicie wyciszony, chociaż no, przy wyższych prędkościach wiadomo, te szumy opływowe słychać. Generalnie słychać pewnego rodzaju oszczędności związane z wygłuszeniem tego samochodu. Zaraz powiem, z czym to się wiąże, bo to się wiąże bezpośrednio właśnie z układem napędowym, do którego chciałbym przejść. Układ hybrydowy. Wspomniałem, że jest to hybryda, która ma 140 koni mechanicznych, więc już łatwo można się domyślić, że jest to hybryda, którą na swoim kanale, na swoim blogu jeździłem już wielokrotnie, bo to jest układ napędowy przejęty z koncernu Renault. Ta hybryda bazuje oczywiście na wolnossącym czterocylindrowym silniku benzynowym 1.6. Tak jak mówiłem, sumaryczna moc to jest 140 koni mechanicznych. Jest to połączone z tą wielobiegową skrzynią, tak zwaną multimode. I jest to hybryda, która występuje na przykład w przypadku koncernu Renault w modelu Clio czy w modelu Arkana. I ja ogólnie rzecz biorąc mam bardzo pozytywne wrażenia z obcowania z tym układem napędowym, bo uważam, że jest to ta jedna z dwóch hybryd Renault bardziej dopracowana, która funkcjonuje, działa bardziej subtelnie, bardziej gładko, przyjemniej akustycznie dla kierowcy.
I przede wszystkim efektywnie. Natomiast w przypadku Dustera mam delikatnie nieco inne odczucia. I wynika to bezpośrednio z tego, że moim zdaniem słabo jest tutaj wyciszona komora silnika. I bardzo wyraźnie słychać ten silnik wolnossący. Bo okej, ja nie mam pretensji odnośnie efektywności działania tej hybrydy, bo ona działa efektywnie, jest tutaj doładowany akumulator trakcyjny. Relatywnie często Dusterem hybrydowym jeździ się, zwłaszcza w obrębie miasta, ale nie tylko, czysto elektrycznie. To spełnia swoją funkcję. Poza tym ta hybryda potrafi być bardzo oszczędna, bo jeżdżąc po mieście standardowo, tak jak ja to robię, charakterystycznie dla siebie, ja mam tutaj wyniki na poziomie 4,9. Jeżeli mówimy o trasie, pokonałem trasę w różnych warunkach. Jeżeli pojedziemy trasę drogami krajowymi do 90 km na godzinę, to taki Duster pod moją nogą, bez specjalnego oszczędzania i tutaj specjalnego starania się jechania na wynik, osiągam 5 litrów. Takie wyniki są realne. Natomiast kiedy wyjedziemy sobie na drogi szybkiego ruchu, na autostrady, no to pokonując trasę z Warszawy zużyłem 6,4. To są wyniki naprawdę znakomite, więc myślę, że tutaj realny zasięg tym samochodem na poziomie 700, może nawet 800 km jest jak najbardziej do wykręcenia. I to są bezapelacyjne argumenty za. Poza tym argumentem za jest też dynamika tego układu. 140 koni mechanicznych jak najbardziej robi tutaj robotę, mówiąc potocznie, bo bez problemu napędzimy się do określonej prędkości, bez problemu, bez większego problemu wyprzedzimy w trasie, także tutaj absolutnie bez zarzutu. Efektywność działania, myślę, że bez zarzutu. Nie ma tutaj tego problemu, co w przypadku tej drugiej hybrydy Renault z silnikiem trzycylindrowym 1.2, że ten układ hybrydowy podczas swojego działania szarpie całym nadwoziem. Tutaj coś takiego nie występuje. Natomiast z racji relatywnie kiepskiego wyciszenia komory silnika przede wszystkim, tak mi się wydaje, ten silnik benzynowy tutaj jest bardzo wyraźnie słyszalny. Ten silnik jest po prostu głośny. Co nie jest przyjemne, jeżeli weźmiemy pod uwagę pozytywy, jakie płyną z użytkowania układu hybrydowego, czyli cisza, czyli możliwość jeżdżenia czysto elektrycznie. Kiedy suniemy sobie czysto elektrycznie w mieście i nagle uruchamia nam się ten silnik benzynowy, no to nie jest przyjemne doświadczenie. Więc to mi delikatnie zaburza odbiór tego układu hybrydowego. No i właśnie, i teraz powróćmy jeszcze raz do tej ceny, bo biorąc pod uwagę taki egzemplarz, po dorzuceniu jeszcze tego pakietu zimowego, lądujemy z ceną w okolicach 123-124 tysięcy złotych. I ja nadal będę się upierał, że to są dobre warunki cenowe, biorąc pod uwagę, co dostajemy w zamian, bo dostajemy no kawał już samochodu, bo Duster nie jest małym samochodem. To jest, myślę, wielkość mniej więcej kompaktowa. Samochód niemały, bardzo dobrze wyposażony, nowoczesny, z użytecznymi, praktycznymi rozwiązaniami. Nowoczesny też pod względem właśnie układu napędowego i to jest, wydaje mi się, najtańsza nowoczesna hybryda, jaką można obecnie kupić w salonie. Więc to nie jest cena w jakiś sposób specjalnie przesadzona, biorąc pod uwagę, co dostajemy w zamian. Natomiast to już jest spora cena, biorąc pod uwagę Dustera jako takiego. Bo wczoraj widziałem materiał z chińskim samochodem, to się nazywa Omoda 5. To jest tak w celach porównawczych, jako ciekawostka, traktujcie to jako ciekawostkę, bo Omoda jest samochodem dużo większym, dużo bardziej, dużo lepiej też wyposażonym, dużo bardziej prestiżowo wyglądającym w środku. Samochód chiński z silnikiem czysto benzynowym, ale turbo doładowanym. I taki samochód obecnie można w Polsce kupić z topowym wyposażeniem za okolice 130 tysięcy złotych, czyli tak naprawdę 7-8 tysięcy więcej niż taki Duster. To prawda, nie ma tam układu hybrydowego, ale nie wiem, czy rozumiecie, co próbuję przez to powiedzieć, bo cena w przypadku Dacia Duster, w przypadku tej generacji, to jest kwestia, myślę, czy będzie kwestia nieco polaryzująca, bo z jednej strony to jest bardzo dobra cena, biorąc pod uwagę to, ile dostajemy w zamian i co dostajemy w zamian. To są bardzo ważne argumenty za. Natomiast Duster za takie pieniądze to już nie jest zdecydowanie towar, produkt Duster tani. To już jest relatywnie spora kwota, jaką trzeba za to zapłacić. Dlatego ja się zastanawiam, czy układ hybrydowy, biorąc pod uwagę, jak to jest wyciszone jednak, jak to działa, to jest rzeczywiście taki mój przynajmniej ulubiony wybór do najnowszego Dustera, bo jak najbardziej do hybrydy nie można się tutaj czepić, nie można jej wiele zarzucić, bo ona spełnia swoje zadanie i działa jak najbardziej efektywnie. Jest wystarczająco dynamiczna i ekonomiczna. Natomiast gama silnikowa w przypadku Dustera jest dosyć rozbudowana. Mamy testowaną wcześniej odmianę z fabryczną instalacją LPG. I jeszcze, mam nadzieję, że uda mi się to sprawdzić, mamy nowy silnik benzynowy 1.2 o mocy 130-140 koni mechanicznych. Dzięki, że zwróciliście na to uwagę, bo pomyliłem się w poprzednim teście, powiedziałem, że to jest silnik 1.3. Nie, to jest nowa konstrukcja 1.2. Dopóki nie uda mi się dorwać jeszcze tamtego wariantu, to nie powiem, który byłby moim ulubionym wyborem w przypadku Dustera. Teraz, kiedy pojeździłem hybrydą, kiedy pojeździłem wersją z fabrycznym LPG, no powiem Wam, że biję się z myślami, bo okej, tutaj jest ten automat, jest dużo większa wygoda użytkowania, natomiast zastanawiam się, czy wersja z gazem nie dawała mi dużo większej satysfakcji, takiej mentalnej satysfakcji. Nie pasowała mi bardziej do charakteru Dustera, do tego, czym Duster sam w sobie jest. Nie wiem. Póki co, jeżeli chodzi o hybrydę, jest to topowa odmiana. Można hybrydę w Dusterze mieć i działa to jak najbardziej efektywnie, ale jest właśnie to delikatne ale. Poza tym nadal utrzymuję, że Duster sam w sobie to jest propozycja absolutnie znakomita. Zdecydowanie za absolutnie znakomite warunki finansowe. Nawet jeżeli te ceny poszły do góry. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Nie będę specjalnie przedłużał. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. No i oczywiście standardowo link do pełnego testu umieszczam w opisie tego filmu. No i cóż, widzimy się przy okazji kolejnych testów, kolejnych samochodów. Trzymajcie się, hej!